Najbardziej lubisz robić z tatą?
Oglądać filmy, grać w piłkę nożną i jak tata nam wieczorem czyta Biblię.
Z tatą najbardziej lubię jeździć na rolkach, na rowerze i grać w badmintona.
Najbardziej lubię z tatą chodzić na jakieś spacerki, albo jak tata robi coś z desek, to patrzeć, co robi.
Najbardziej lubię wychodzić z tatą na spacery, na przykład na hulajnogi i rowery.
Lubię naprawiać rowery, odkręcać śrubki, szukać śrubek, jeździć na rowerze i robić chłopackie rzeczy.
Z tatą lubię grać w gry planszowe, budować z nim zamki z piasku, grać w piłkę na podwórku, no i jeździć rowerami.
Lubię z tatą jeździć na sankach, robić bałwana i jeździć na rowerach.
Lubię z tatą jeździć na rowerze, wspinać się po górach, jeździć na nartach i też lubię z tatą grać w szachy. I lubię się z tatą bawić na dworzu. I to wszystko.
Oglądać mecz, chodzić na różne szczyty i oglądać filmy. Obiad gotuje, tyle to wszystko dobrze zna. Zupełnie jak ja.
Lubię z tatą się strzelać z łuku.
Najbardziej lubię pomagać tacie w różnych pracach domowych.
Grać w piłkę i się boksować.
Lubię grać w piłkę i czytać książki.
Lubię z nim jechać na rowery, lubię rozpalać ognisko i lubię słuchać, jak tata czyta książkę.
Najbardziej lubię robić z tatą, że czytam książkę Kaczora Donalda. Lubię jeździć na wycieczki, lubię się bawić na przykład koniami. Lubię budować z tatą różne piaskowe rzeczy. Uwielbiam się też kąpać w naszym basenie.
Ja lubię wszystko robić, co tata wymyśli.
Spędzać z nim czas, jeździć na rowerze, wspinać się na ścianki spinaczkowe, grać w szachy, bawić się na dworzu, rzucać do siebie piłką, że jest taki miły i kochany. Kocham cię, tato. I daję ci dużo buziaczków.
Mój tata to podróżnik, on wiele krain zna. Przemierzył całe Tatry, no i zdobył szczyty dwa. On poznał polskie morze, Mazury wszerz i wzdłuż. I ja będę podróżnikiem, tak jak tata, no i już. Tato, tato, nadchodzi lato, z zapachem wiśni i cukrową watą, z szumem lasu i morskich fal. Kto się cieszy, ten ma rację, bo zbliżają się wakacje już. Z atlasem i globusem ja jestem za pan brat. Odkrywam tajemnice, co przed nami kryje świat. Mój tata mnie nauczył z przyrodą w zgodzie żyć i ja będę podróżnikiem, tak jak tata, co tu kryć. Tato, tato, nadchodzi lato, z zapachem wiśni i cukrową watą, z szumem lasu i morskich fal. Kto się cieszy, ten ma rację, bo zbliżają się wakacje już.